Cześć, witajcie, z tej strony Poprawny Polak, oto kolejny odcinek z serii Hypixel Blitz Survival Games, w skrócie H B S G, super, udało się. E, Okej, a więc dzisiaj dołączyłem do jakiejś takiej śmiesznej mapy, która miała osiem slotów, ale zdaje się, że coś się dziwnie zmieniło, albo to był jakiś glitch, ponieważ teraz widzę już dwadzieścia cztery miejsca, na dodatek nie mam pojęcia, na jakiej mapie będę grał. Mithril. No na Mithrilu już chyba grałem, chociaż nie jestem pewien, ale chyba, chyba na nim grałem. To jest chyba... Hmm, nie, wiecie co, nie pamiętam, ale w-, no... Dobra, nieważne, nie zastanawiałem się nad tym, jak wejdę do gry, to zobaczę, czy na tym grałem, czy nie, poznam. Em, na chwilowo muszę wam przypomnieć, że każdy odcinek z tej serii, czy też z tej miniserii, e, zawiera w sobie tylko jedną grę. Oczywiście, znaczy nie oczywiście, dobra, jestem matematykiem, a więc nie każdy zawiera w sobie tylko jedną grę, em, ale takie są założenia tej serii, e, i za wszelkie wyjątki mm, odpowiedzialny jest mój totalny brak skilla i szczęścia, mianowicie, no jeśli gra będzie trwała no, około minuty, no to wtedy nie będę już taki i zrobię jeszcze, zagram jeszcze drugi raz w tym samym odcinku. Dobrze, dzisiaj w takim razie wybierzmy sobie e, klasę postaci Fisherman, czyli rybak. E, poprzednim razem ją zignorowałem, ponieważ wydawało mi się, że nigdzie nie będzie wody, e, ale zobaczymy, być może to wcale nie tak wygląda, ponieważ zdaje się, że te Blitz Survival Games dużo bardziej opierają się, znaczy jest większa waga przykładana do walki niż do jedzenia względem innych survival gamesów, więc być może, być może ten Fisherman, chociaż nie, wiecie co, wydaje mi się, że jest, taka, jest taki śmieszny trik, że wędki można używać jako broni dystansowej, więc być może to o to tutaj chodzi, to jest główna zaleta tej klasy postaci, no nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, jeśli uda mi się przeżyć co najmniej minutę. Teraz już wiem z całą pewnością, że na tej mapie jeszcze nie grałem i wygląda bardzo ładnie. No i lecimy, lecimy, nie ma co. Miecz, hełm, wędka, super. I uciekamy, gdzie pieprz rośnie, z mieczem w ręku i wpadamy do wody, żeby nie stracić życia. Super, udało się. Tutaj na tym zielonym, mówię wam, musi gdzieś być jakaś skrzynia, no po prostu, chociaż nie, bo to pełni funkcję mostu. Nie wiem, czy ten koleś w ogóle zauważył, że za nim idę. Jeśli nie, no to bardzo fajnie, założę sobie hełm najpierw. A teraz spróbujmy go zabić, tak po prostu. No teraz już na pewno wie, nie ma co do tego wątpliwości, wie, że tu jestem, ale zobaczcie, chociaż nie, myślałem, że on ma dziesięć punktów życia, ale on ma osiemnaście. Dobra, on przede mną ucieka, gdzie pieprz rośnie, yy, i niech sobie ucieka, bo ja nie mam zamiaru go gonić, nie czuję takiej potrzeby wewnętrznej, zewnętrznej też nie, ponieważ jestem sam w pokoju i yy, nikt na mnie nie wywiera żadnej presji. Czy ktoś za mną jest? Swoją drogą mógłbym się dać zrobić tak samo jak on mi i ktoś mógłby tuż za mną być. Okej, dostałem zestaw rybaka, dwie ryby i wędka. E, jedną wędkę już mam, więc teraz mam dwie i spróbujmy nią strzelić tego typa. Wow. No to jest to, kurde.
To jest to. Jeszcze raz. Nie, dobra, jeszcze raz. Lecimy. No, trafiłem go, patrzcie, no. Tego się nie spodziewałem. Ale on też ma wędkę, no to będzie pojedynek rybaków. Ale jakoś lepiej mi to idzie, co jest dziwne, ponieważ nigdy jeszcze nie wędkowałem. Przynajmniej nie, nie celowałem wędką w ludzi. Szczególnie w tej grze. Znaczy raczej nie, nigdy, bo w zasadzie to, to byłoby dziwniejsze, gdybym robił to naprawdę, niż jeśli robię to w tej grze. Dobra, wiecie co, do, to, do, to do niczego nie prowadzi, no po prostu jesteśmy takimi lamerami, że żaden drugiego nie umie trafić, więc porzucę, porzucę go. No ale tutaj mamy, o, o ty, tutaj mamy jakiegoś kolejnego kolesia, który chce dostać z wędki najwyraźniej. W ogóle nie wiem, czy on stracił jakieś życie, bo wydawało mi się, że cały czas miał dwadzieścia, ale być może to takie opóźnienie po prostu jest małe. No nie wiem, ja wezmę teraz do ręki miecz, bo jakoś czuję się pewniej z mieczem. Wpłyńmy pod wodę, bo chyba zadajemy wtedy obrażenia krytyczne. Ej, zobaczcie, on prawie nie żyje. Prawie nie żyje. Jest mój, jest mój, jest mój, jesteś mój, jesteś mój. Lu, Lu, Lucescu? Brzmi jakoś rumuńsko. Cholera, uciekł mi. Dobra. Gonimy go, czy bronimy się z tyłu? Zawalmy mu wędką. Brawo, brawo, poprawny. Zawaliłeś mu wędką. Teraz go zabijamy. Teraz zabijamy Lucescu. Ale jestem epicki. Zobaczcie, zobaczcie na to. Okej, a więc mam mnóstwo przedmiotów. I teraz od razu lecę, zakładam całą zbroję, jaką mam. I mam jej naprawdę du-, nie, mam dwa elementy, okej, ale mam, mam złoty miecz. Patrzcie, mam złoty miecz. Teraz muszę się gdzieś skampić, żeby, żeby zregenerować sobie życie. E, ponieważ mam pełny zdro-, pełny, pełny pasek głodu, to to idzie naprawdę szybko. Teraz mam <laughs> jeszcze pełniejszy, e, ponieważ wtedy no nie był całkiem pełny. Oj, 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 myślałem, że ktoś mnie zaatakował, ale ja tylko dostałem mm, premię do prędkości. No dobra, a więc gwiazda, ten Blitzstar będzie na mapie za dwie minuty. Pierwszy raz mam naprawdę taki fajny, dobry ekwipunek. Złoty miecz i w ogóle takie same bajery. E, zostało ośmiu graczy, więc e, to też jest chyba mój rekord, chociaż nie jestem pewien. Wydaje mi się, że za pierwszym razem też jakoś coś koło tego zostało, kiedy ginąłem. No i... I poszukajmy jakiejś skrzyni. To jest <laughs> bardzo dobry pomysł. Poszukajmy jakiejś skrzyni. Jest to takie totalne zadupie, że powinna tu być jakaś skrzynia. No to byłoby naprawdę dziwne, gdyby tu nie było żadnej skrzyni. No bo w końcu musimy mieć jakieś profity z tego, że się tu znaleźliśmy. Chociaż z drugiej strony profitem jest też to, że jesteśmy na zadupiu i po prostu nikogo tu nie ma. Przynajmniej jest tu mniejsza szansa na spotkanie kogoś i to w zasadzie też jest profit, bo, bo bezwysiłkowo można przeżyć. Natomiast e, ja bym chciał znaleźć jakąś skrzynię, bo jestem dosyć mocno uzbrojony i szczerze mówiąc pierwszy raz chyba nie boję się pojedynku z innym graczem. Oczywiście wiem, że mogę go przegrać, nawet ktoś może być jeszcze lepiej uzbrojony ode mnie, albo może mieć po prostu lepszego skilla albo szczęście, ale nie boję się za bardzo, więc nie chcę się chować teraz. Teraz chcę znaleźć jakąś skrzynię. Wątpię, żeby akurat w niej się znalazła ta gwiazda Blitz, Blitzstar, szczególnie, że jeszcze jej nie ma. Um, ale fajnie byłoby jednak zdobyć w ogóle jakieś przedmioty.
No okej, a więc pójdźmy sobie do tego domku. Cholera, <laughs> cholera, nie da się tędy. Trzeba, trzeba przejść po dachu. O, jest skrzynia, uuu, zobaczcie. Jakie fajne rzeczy, szkoda tylko, że do niczego mi się nie przydadzą, bo, bo mam już, mam już wszystko to, co dostałem w lepszej wersji, albo na przykład mam mnóstwo zboża, które mi nie jest do niczego potrzebne. Jedzenia mam wystarczająco dużo, żeby mi starczyło na całą grę raczej. Yy, zgniłe mięso? Nie, nie będę jadł zgniłego mięsa. Zjem sobie... Ej, to jest ugotowana ryba. Dobra, wiecie co? Skoro już jestem tuż przy jakiejś skrzyni, to zajrzyjmy sobie do tamtej, bo być może akurat w niej się pojawił ten Blitzstar i głupio byłoby go nie znaleźć. Czy to jest jakiś gracz? Nie, to jest drzewo, no sorry. Pomyliłem drzewo z graczem, no bywa. Eee... No nie ma tu oczywiście gwiazdy. E, powiedziałem to nawet zanim zobaczyłem zawartość skrzyni. Zawartości skrzyni swoją drogą. Zawartość skrzyni jest zbiorem pustym, znaczy... O, wiecie mi o co chodzi. Chodzi mi o rozkminę bardzo głęboką, czy mogę powiedzieć, że zobaczyłem zawartość skrzyni, jeśli skrzynia jest pusta. Można powiedzieć, że przekonałem się, jaka jest zawartość skrzyni. Nie, no. Jeśli można powiedzieć, że przekonałem się, jaka jest zawartość skrzyni, to można też powiedzieć chyba, że zobaczyłem zawartość skrzyni. Dobra, koniec rozkminy. E, o matko, rozkmina, no to brzmi za poważnie, no to jakieś tam błahe takie zastanawianie się nad jakimiś pierdołami. Dobra, e, okej, a więc zjedzmy sobie rybkę. Dobra, rybka dała mniejszy efekt niż się spodziewałem, ale dopełnimy sobie teraz głód, znaczy pasek głodu e, tym mięsem. No i zobaczcie, no. Zostało pięciu graczy, zabiłem dwóch, to, to jest absolutny rekord e, na obu frontach. Mam, żela-, mam złoty miecz, to też jest fajne. I generalnie nie wiem, czy musi minąć faktycznie to trzynaście i pół minuty, żebyśmy doszli do tego deathmatchu, w którym po prostu wszyscy są wrzucani do małego pomieszczenia, żeby, żeby już nie było czegoś takiego, że wszyscy się czają i gra będzie trwała dwie godziny, zanim ktoś kogoś znajdzie. E, nie wiem, czy musi minąć to trzynaście minut faktycznie, może, może i musi. E, wiem tyle, że może tu jest skrzynia jakaś fajna, może na przykład przydałoby się wejść na ten statek, ten statek, no sorry, ale jeśli na tym statku nie ma skrzyni, e, no to... Dobra, nie będę, nie będę tutaj żadnych obietnic składał, których nie chcę dotrzymać, których nie chciałbym musieć dotrzymać, em, ale zdziwiłbym się, gdyby na tym statku nie było niczego, chyba że na ten statek w ogóle po prostu nie da się wejść, no to wtedy faktycznie, em, może, może jest pusty, no. Bo z-, nie widzę, nie widzę sposobu, na jaki można by się tam dostać. Eee, e, wiecie co? Dobra, chrzanić to, płynę dalej. Płynę dalej, wszystko płynie, więc ja też płynę. E, jak to było? Pantarej, wszystko płynie, to chyba z Greki. E, jest, jest, jest też taki utwór muzyczny, wszystko płynie, ale to już inna sprawa i historia... E, inna historia. No dobra, więc w takim razie może jest jakaś skrzynia tutaj. O, jest, widzę skrzynię. Ta skrzynia na pewno... O, ktoś zginął, zobaczcie, niespodzianka. Ta skrzynia na pewno została już opróżniona. Pytanie brzmi oczywiście tylko tak, czy pojawiło się w niej w międzyczasie coś.
Coś takiego jak Blitz Star? Nie, nie pojawiło się, okej. E, a więc wejdźmy sobie tutaj na górę. O, kolejna skrzynia, w której też nie pojawił się Blitz Star. Zgadłem, nie pojawił się. No ale w końcu jaka była szansa? E, czy to jest skrzynia? Nie, to jest pomarańczowa wełna. Nie chce mi się pływać, pływanie jest niewygodne. Może ja tu poczekam, po prostu nie, dobra, nie będę czekał, ma być ciekawie. Ma być ciekawie, czekanie nie jest ciekawe zazwyczaj, przynajmniej nie dla obserwatorów, bo ja tam mogę jeszcze jako tako emocje jakieś odczuwać, napięcie, oczekiwanie i w ogóle, um, ale wy, wy, wy jeszcze mniej będziecie to odczuwać niż ja, na, szczególnie, że jest to gra komputerowa, więc już w ogóle. Ha, no dobra, z której strony ja przyszedłem? Gdzie ja jeszcze nie byłem? Hmm, powiedzmy, że nie było mnie gdzieś, gdzie można... Kurczę, wiecie co? Naprawdę nie wiem, gdzie pójść. Co ja mam ze sobą zrobić? Będę szukał teraz sensu życia. No na pewno sens życia odbiega od tycia, więc moi drodzy, zdrowo się odżywiajcie, uprawiajcie sport i tak dalej. Nie, nie, to było całkowicie losowe stwierdzenie. Ale mi się zrymowało. No dobra, e, okej, spróbujmy pójść tam. No nie wiem, nie wiem, czy przypadkiem nie wrócę dokładnie w to samo miejsce, do tego samego statku, na który się nie da wejść. E, dobra, pójdźmy tam, okej, popłyńmy tam. E, stamtąd na pewno nie przyszedłem, znaczy prawie na pewno. Wydaje mi się, że faktycznie powinno być widać statek, jeśli stamtąd przyszedłem, a tu statku nie widać. E, czy dam radę wskoczyć na to? Nie dam rady, co najwyżej mogę się utopić. O, ale dam radę wskoczyć z tej lilii. A więc jak w końcu mi się uda wyskoczyć na stały ląd, super udało się, to możemy się rozejrzeć. Czy w ogóle jest tu dokąd, jest tu, jest tu miejsce, jest tu gdzie pójść? Nie no, żeby, żeby było gdzie pójść, to trzeba jednak faktycznie e, z tej centralnej nory wyjść, wspiąć się tu po ścianie i może tam będzie coś fajnego. Może znajdę tam jakiegoś innego gracza, może znajdę jakąś skrzynię z jakimiś przedmiotami, może z tą gwiazdą. Ech, no nie wiem, whatever, będzie ciekawiej, no nie ma co tam siedzieć na samym środku i się nudzić. O, zobaczcie, wszystkie skrzynie zostały ponownie uzupełnione. Kurczę, czyli teraz, teraz trzeba szukać skrzyni. O, ej, wiecie co, to jest ten domek, z którego przyszedłem. I to jest ta skrzynia, która została uzupełniona i znowu nie ma w niej nic, co by mogło mi się przydać. Znaczy, to mięso, no ewentualnie, wiecie co, bo no nie mam nieskończonych zapasów mięsa. Dobra, a teraz spróbujmy sobie przypomnieć. Ej, wiecie co, to tam... Szkoda, że te skrzynie dopiero teraz się uzupełniły, bo tam po środku jest przecież mnóstwo, te czy mnóstwo, dwie skrzynie znalazłem. Więc szkoda, że, szkoda, że ich nie znalazłem już po tym, jak się, jak był ten refill. Ale okej. Wskoczmy sobie, znaczy wskoczmy sobie, może lepiej nie, zejdźmy. Zejdźmy, zachowując zasady B H P tutaj na dół. W ogóle jakiś ga- Jezu, ale się przestraszyłem tego typa, skąd on się tu wziął? Czy ja go zabiłem, czy on żyje, czemu on ma tyle życia? O, patrzcie, patrzcie, zabiłem kolejną osobę. W ogóle zabiłem już trz-, trzy osoby, to jest niesamowite. Dobra, teraz tak, czy mam jakąś zbroję, którą mogę założyć? No mam. Czy mam jakieś spodnie? Nie mam spodni. W ogóle tu jeszcze nie widziałem spodni. Czy tu jest jakaś zbroja fajna, którą tracę? Nie. Złote buty. No wolę chyba założyć złote buty faktycznie. Więc poproszę jakieś. Złote buty, halo. Dziękuję. E, ten, o, ten kask. On jest zafarbowany, nie wiem czemu. O, o, tu, tu jest coś fajnego. Tu mi się podoba ta złota, z-, ta, ta zbroja. E, wygląda lepiej niż to coś, co mam na sobie. Nie chleb, nie topór, nie topór. O, zbroja, super. E, spodni tutaj nie ma, no i na oko no nic więcej przydatnego tutaj nie znajdę. Mamy teraz mnóstwo mięsa. O, deathmatch. Ile, ilu zostało graczy? Trzech. A gdzie oni wszyscy są? O, tutaj jest jeden. Dobra, okej. Teraz full skupie... <gasps> Ja mam trzy serduszka życia. O matko boska, ale przesrałem za przeproszeniem. O, ja nie wierzę po prostu. Co ja zrobiłem? Dobra, walmy go tą wędką, bo jeśli on się skapnie, że mamy trzy serduszka życia, a to w końcu widać, to... Ale wtopa. Ludzie, ale wtopa totalna. I czemu on, czemu on nie traci życia, jak ja go biję wędką? I w ogóle, czy ta mapa się zmniejsza? Dobra, przechodzimy do ataku, nie ma co, trzeba być odważnym. No i co, no i co, no i co, no i co, no i bardzo pasjonująca walka. Efekty specjalne, że ho, ho, ale zginąłem. Okej, moi drodzy, a więc zająłem miejsce na podium. Ten odcinek był dłuższy niż poprzedni, w którym grałem aż dwie gry. No i w ogóle czuję się spełnionym graczem, e, w tą minigrę, czyli w minigrę Blitz Survival Games na serwerze Hypixel kropka net. A to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Cieszę się, że tak dobrze mi poszło i się fajnie zaprezentowałem. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, oglądajcie. Pozdrawiam was wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie i do usłyszenia przy najbliższej okazji. Cześć!